За кордон друг мой близкий шагает, и зайти нам вдвоем в ресторан.
Stalker z urodzenia. Charków, Anno Domini 1966.
Друг мой зоны стал друг мой другим.
Brudny, szary i komunistyczny.
Я сижу один, без водки пьян, к потолку устаю, как един.
Nic ciekawego. Radio cenzuruje muzykę, nie wspominając o wiadomościach i komunikatach sterowanych przez aparat Breżniewa.
За кордон,
W takich okolicznościach, na 6 lat przed wydaniem Pikniku na skraju drogi i 20 lat przed awarią reaktora w Czarnobylu, na świat przychodzi Wiktor Noczkin.
далеко за кордон, где ни бури, ни зимы не бывает.
Co może robić mały Wiktor w przemysłowym Charkowie? Jak to dziecko.
Далеко за кордон, с перебитым крылом
Marzy o locie w kosmos, badaniu innych planet, podróżach i wielkich odkryciach. Najlepiej byłoby nazwać rzekę lub górę swoim imieniem.
улетает мой друг, улетает.
Wtedy coś po nim zostanie. Będzie drobny ślad na mapie i może coś wspomną w kronice filmowej.
За периметром он навсегда, старый друг не вернется из зоны.
Szansą na wyjście z szarości dnia stają się czytane z wypiekami na twarzy książki i kolekcjonowanie żołnierzyków.
Лишь не смог, мне еще не пора, не пора уходить за кордон.
To drugie hobby staje się prawdziwą pasją Noczkina. Godzinami potrafi rozstawiać swoją kolekcję i rozgrywać batalie.
Ты помнишь, как шли мы, шли, стараясь сдержать злые стоны и прибыть лежала вдали столица отравленной зоны.
Kolejnym etapem ucieczki od radzieckiej nicości stają się studia na Politechnice. Noczkin kształci się w tworzeniu projektów, z których później produkowane są maszyny wysyłane w świat. I tak do rozpadu ZSRR i zmiany ustroju.
За кордон,
Życie inżyniera w niepodległej Ukrainie nie jest jednak tak kolorowe, jak można by oczekiwać.
далеко за кордон,
Zakłady pracy miesiącami nie wypłacają wynagrodzenia, córka ma coraz większe kłopoty ze zdrowiem, a naród ukraiński jest coraz bardziej niezadowolony.
где ни бури, ни зимы не бывает. Далеко за кордон, далеко за кордон, с перебитым крылом
Trzeba coś zdziałać. Trzeba podjąć ryzyko. Trzeba wyjechać. W kolonii nie jest wcale łatwiej. Na szczęście jest rodzina, która pomaga.
улетает мой друг, улетает.
Jest dobra niemiecka insulina dla córki, zdarzają się okazjonalne tymczasówki za drobny grosz, daje się żyć.
За кордон, за кордон, далеко за кордон,
W nowym życiu jest sporo czasu dla siebie, są nowe pomysły i powroty do marzeń z dzieciństwa.
где ни бури, ни зимы не бывает.
Okazuje się, że przy odrobinie zapału można samemu produkować żołnierzyki i sprzedawać je na eBayu. Klientów jest coraz więcej, a stół w mieszkaniu przypomina fabryczny warsztat.
Далеко за кордон, далеко за кордон, с перебитым крылом
Jest coraz lepiej. Stopniowo plastikowe figurki zmieniają się w bohaterów, aż wreszcie trafiają na ekran monitora i z czasem na papier.
улетает мой друг, улетает.
W 2001 roku Wiktor Noczkin podpisuje kontrakt z wydawcą na pierwszą powieść fantasy i od tej chwili zajmuje się tylko pisaniem.
За периметром он навсегда, старый друг не вернется из зоны.
W ciągu ostatnich 10 lat pisarz wydaje aż 30 książek.
Лишь не смог, мне еще не пора, не пора уходить за кордон.
W serię Stalker wciągnął go Andrzej Lewicki, który jest jednym z pionierów serii książek osadzonych w uniwersum gry.
Ты помнишь, как шли мы шли, стараясь сдержать злые стоны и прибыть лежала вдали столица
Za jego namową Noczkin zagrał w Cień Czarnobyla i atmosfera gry go porwała. Noczkin jest dziś prawdziwym autorytetem w dziedzinie powieści przygodowych osadzonych w uniwersum Stalkera.
Pisarz twierdzi, że literatura powiązana z grą komputerową to znak naszych czasów. I chyba tak jest.
Далеко
Przygody z uniwersum gier coraz częściej znajdują swoje odbicie w literaturze. Są powielane i tłumaczone na różne języki.
не
Ślepa plama zajmuje szczególne miejsce w twórczości Wiktora Noczkina. Jest to bowiem pierwsza rosyjskojęzyczna powieść z uniwersum Stalkera przetłumaczona na język polski. Tłumaczem i zarazem prowodyrem całego przedsięwzięcia jest Michał Gołkowski, stalker z zamiłowania i autor pierwszej polskiej książki z uniwersum tej kultowej gry.
За кордон,
W Ślepej plamie Noczkin kreuje postać ślepego, który jest chyba jednym z najbardziej pechowych stalkerów. Jednak to właśnie jemu zlecono wykonanie niezwykłej misji.
ни зимы.
Jedynym tropem ślepego są pijackie opowieści byłego stalkera. 8 listopada Ślepa plama ma swoją polską premierę.
Далеко за кордон с перебитым крылом улетает мой друг, улетает.